Cześć, siemanko, witajcie na moim pierwszym filmiku, ale pierwszym filmiku na tym kanale. Jak wiecie, może nie wiecie, będę nagrywał z Kiełbaską. Kiełbaska to jest mój brat, właśnie siedzi obok mnie, przywitaj się.
Siemanko.
No i będziemy sobie nagrywać po prostu filmiki na YouTube. Możecie od razu dać subskrypcję teraz, suba, czyli albo lajknąć, możecie skomentować. Dziękuję. Dziękuję za obejrzenie zapowiedzi. Zapowiedzi. Mam nadzieję, że zapowiedź się Wam spodobała i będzie więcej filmików. Oczywiście. Raczej już nagrywałem z tamtego kanału też miałem parę filmików, niedużo. Dobra, to mam nadzieję się spodobało, więc pa, pożegnaj się, Kiełbaska. Czyli Kiełbaska to mój brat. Pożegnaj się.
Pa.